Tutaj mamy lodówkę strzelającą. Jak ktoś przyjdzie w nocy, żeby podjadać, no to wtedy lodówka go zaatakuje.
W trakcie remontu i konserwacji.
No lodówkę trzeba doładować.
No.
Czołg średni Z S R R, pięciu żołnierzy.
No pewnie, a co to?
sześćdziesiąt kilometrów na godzinę.
T trzydzieści cztery, jak to?
A, to ten, co był.
T trzydzieści cztery to były jedne z najlepszych czołgów drugiej wojny światowej.
One stały też w Skierniewicach. Ten jeden, który stał, stał przy y, parku.
One są wszędzie! To są...
Muzeum Polskiej Techniki Wojskowej znajduje się w Warszawie, na Mokotowie, jeszcze dokładniej na Czerniakowie, niedaleko Wilanowa, przy ulicy Powsińskiej trzynaście. Jeszcze inaczej można powiedzieć, że muzeum znajduje się na terenie fortów Legionów Dąbrowskiego. Teren fortów był otoczony fosą i właściwie nadal jest, ale jest obecnie też przedzielony ulicą Powsińską.
Dwa. A to nie wygląda na stare. Ej, to wygląda na nowe. T siedemdziesiąt dwa, to dzisiaj Z S R R. To wygląda na nowe. Tak. To jest średnie działo pancerne. Średnie. Chciałbym zobaczyć duże. A, to może być duże. Ciężkie, tak, co ja duże. Ciężkie. No. No to, to jest. To jest w ogóle. Transporcie pancerzony. Klasyk.
osiemdziesiąt kilometrów na godzinę.
Szybszy niż tankietka. Nie Z S R R. To są same Z S R R.
O proszę.
To jest muzeum Z S R R.
No to co było w polskiej armii.
No właśnie.
To jest ta termobaryczna? Nie, kapsuła kosmiczna. Sojuz trzydzieści. Majer, pilot, kosmonauta, generał brygady Mirosław Hermaszewski w tysiąc dziewięćset roku z drugim kosmonautą Piotrem Klimukiem. Lądownik został wyniesiony na orbitę za pomocą rakiety Salut sześć.
I to jest oryginalne?
Tak, chyba tak. To to już było w kosmosie.
Wykonany z, z tytanu.
Wygląda, nie powiem. Jakby on miał <laughs> się rozlecieć w powietrzu.
W muzeum zgromadzono kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt rozmaitych czołgów i podobnych pojazdów wojskowych, ale to nie wszystko, co w tym muzeum możemy spotkać. Bojowy wóz piechoty. Co to za piechota, która jeździ?
Co, tylko pięciu? Do zwykłego działa na czołgi niemieckiego sześć osób.
Od wejścia cały czas idziemy alejką, przy której mijamy te wszystkie naziemne pojazdy wojskowe, ale w pewnym momencie dochodzimy do budki strażnika, nieżywego, no ale jednak twardo stojącego na ziemi, który ma przy sobie telefon i latarkę, na sobie umundurowanie wojskowe, a więc jest w pełnym rynsztunku. I tutaj za nim znajdziemy pojazdy lotnicze, czyli samoloty oraz śmigłowce. Między nimi także stoją ciężarówki wojskowe oraz między innymi wyrzutnie rakiet.
A, to jest ten, chyba stacja namierzania torped, tak? Co jest torped? Rakiet. E, chyba, nie wiem, coś takiego.
Do jednego z samolotów możemy podejść po schodkach. To mig dwadzieścia jeden, który jest samolotem szkolno-bojowym przeznaczonym do treningu i szkolenia pilotów. Ten tutaj został wyprodukowany w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku i służył w Malborku przez dziewiętnaście lat. To miejsce możemy jednocześnie potraktować jako taras widokowy, z którego możemy oglądać cały plac z samolotami stojącymi na terenie muzeum.
Dzień dobry. To jest silnik osiemdziesiąt pięć. Ludzie się zapytają, po co to? To jest to są, yy, do hamowania.
W tym miejscu Olaf przeprowadził cały wykład na temat hamowania. Niestety z powodu wiatru nagranie nie było dobrej jakości.
Produkcja polska.
Tak? Ale to na licencji, bo Tatry generalnie...
Stacja radiolokacyjna pomiarów wysokości Bożena.
A, stacja polska. Ale, na, ale samochód Tatra to Tatra czeskie, czechosłowacki. O, a to jak husaria wygląda.
Dużo koni.
Wśród samolotów możemy tutaj znaleźć zarówno rozmaite migi, Su, Limy, a nawet bombowego Iła dwadzieścia osiem.
To jest bombowiec. Nie, ale wygląda jak ten, co zrzucił bombę atomową. On też ma radar w składzie. On też chyba promieniuje. Promieniuje dobrą energią.
Na końcu placu jest górka i na tej górce możemy sobie obejrzeć trzy śmigłowce Mi, Mi dwa T, Mi dwa U R N, Mi dwa R. Szkoda, że niestety nie można do nich wejść do środka. No właśnie, to może też taka mała sugestia dla muzeum, że może dałoby się chociaż jeden z pojazdów dostępnych na tym ogromnym placu udostępnić dla zwiedzających również w środku.
No patrz, bo tu jest możecie wspiąć, tak jest. Jak, tylko bardziej jak jest zima, bo tak to jest gorące. Tak nogami, rękami, tak się na tej linii. Ej, a jeśli ktoś by chciał, to bym mógł.
A tu mamy samolot stacjonujący w Mińsku Mazowieckim, a właściwie w Janowie koło Mińska Mazowieckiego. Obecnie baza lotnicza NATO.
I wiesz, że tam się wsiada i ćwiczy. Chyba, tak?
No, pewnie tak, kabina treningowa. Same forty także zostały przebudowane na cele wystawowe, a więc możemy także pod dachem oglądać kolekcję składającą się między innymi z rozmaitych modeli, y, z samochodów wojskowych, czołgów, y, samolotów. Znów trochę szkoda, tym razem szkoda, że nie można ich kupić, bo gdyby muzeum mogło jeszcze na sprzedaży takich modeli zarabiać, zapewne mogłoby mieć z tego niezły zysk.
W muzeum możemy obejrzeć nawet repliki pojazdów morskich, na przykład O R P Orzeł.
O.
Tu.
Tankietka, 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 tankietka. To jest T K S, ja mam w domu O B z Kody T K trzy.
Masz w domu tankietkę? Gdzie ona się mieści? W muzeum znalazło się także miejsce dla dwóch pojazdów, no prawie cywilnych, bo tutaj tym Buickiem wożona była generalicja, a samochód został zmontowany w fabryce Lilpopa na warszawskiej Woli. Więc warto wiedzieć, że takie pojazdy także schodziły z polskich taśm montażowych. Drugim samochodem, który przykuł moją uwagę, był ten oto Citroen. Po bliższym przyjrzeniu się okazało się jednak, że to nie samochód, a ciągnik, ponieważ z tyłu miał gąsienicę. Tu struś pędzi wiatr.
No tak. A tu jest jakaś dziura w bunkrze od góry. To są tankietki, ale nie polskie chyba, tak? Transporter opancerzony. Nie, nie, tak.
Jedna z części fortu została tak właśnie ciekawie zaaranżowana na wystawy czasowe. W suficie mamy przeszklony dach, a poniżej między innymi mamy makietę Fortu Czerniakowskiego, czyli właśnie tego, w którym się znajdujemy. Można także oglądać stare mapy, a podczas naszej wizyty były też dostępne historyczne zdjęcia Czerniakowa. Miasteczko Wilanów, którego nie ma. Fort dziewiąty, w którym jesteśmy. A tu już osiedle domów wokół fosy. A tym jak dobrze sobie leżą.
Jest tu świetnie. Ja mam jakaś herbatkę.
Armata bunkrowa była używana w Przemyślu.
Tak więc znów wynurzyliśmy się na powierzchnię, ale to już końcówka. No to wygodniejsze.
Jest gdzie siedzieć. Mm.
Selfie z wieżą sowieckiego czołgu.
Po prostu trudno mi zrobić. Nie obejmę.
To może ja ci zrobię. Obok muzeum znajduje się skwer ormiański, całkiem przyjemna przestrzeń do odpoczynku i spacerowania.
A teraz jesteśmy na chwili odpoczynku po muzeum. Znaczy odpoczynku, no kładzie człowiek. Nie wiem dlaczego, ale... O, nowoczesny dom. Trzeba tam iść i zobaczyć.
Ten nowoczesny pawilon został wybudowany ze środków budżetu obywatelskiego i miał służyć jako miejsce integracji mieszkańców w różnym wieku. Niestety nic z tego nie wyszło i ostatecznie to miejsce ma niedługo zostać przeznaczone na bibliotekę. Że tu jeszcze mamy fragment Fortu Czerniakowskiego. Trochę pospacerowaliśmy po parku, no i na tym zakończyliśmy naszą muzealną wyprawę. Przy okazji przypominam, że na kanale Eurospacery znajdziecie także inne wizyty nasze w muzeach, również w Muzeum Lotnictwa w Dęblinie albo w Muzeum także Militarnym w Skarżysku Kamiennej. Tak więc jeśli interesują Was takie tematy, no to na pewno warto zajrzeć na Eurospacery, warto zasubskrybować ten kanał, skomentować, polajkować. Pamiętajcie, że to wszystko ma dla nas ogromne znaczenie. A na koniec zostawiam Was jeszcze z kilkoma ujęciami z muzeum i mówię Wam już cześć, do zobaczenia.